Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Batman 2 DC Super Heroes. No i lecimy jako Batman. Nie mamy niestety do wyboru innej postaci niż Batmana bądź Robina, mimo że odkryliśmy Supermana ostatnio, ale możemy za to sobie tutaj pojeździć Batmobilem, to też w sumie było dostępne. Robin w ogóle znika? Gdzie on jest? On tu stoi i czeka. A nasza misja w tej chwili to jest w sumie, nawet nie wiem gdzie jedziemy, zaraz się okaże, bo dawno nie nagrywałem, miałem lekki przestój. A, mamy się udać tu. Tu mam znacznik zaznaczony, bo szukałem nożnika. Właśnie, muszę ten nożnik sobie uruchomić. A my jedziemy tutaj, dobra. Uruchomię sobie od razu mnożnik, póki pamiętam, i możemy jechać z kolejną misją. Tak do końca nie pamiętam, co to było, ale zaraz sobie pewnie przypomnę. Wiem, że skończyliśmy tutaj... Kurczę, gdzie jadę? Zgubiłem, tu jadę, dobrze. Skończyliśmy w Ace Chemicals. Tam poznaliśmy Supermana, mogliśmy chwilę posterować Supermanem, co było przyjemne, gdyż mógł Superman latać i mogliśmy całą mapę sobie zwiedzać. To było bardzo miłe odczucie, bo w większości gier LEGO, które do tej pory graliśmy, nie licząc Harry'ego Pottera, nie dało się latać, no a w Harrym Potterze też tylko w określonych miejscach, tam gdzie miotła była dostępna. A jak się grało jako Superman, gdzie to mamy jechać? Te monety czasami i te widma są tak niewidoczne. No nie widzę, gdzie ja mam jechać. Tu ich nie widzę. Tu są. Dobra. I dlatego też było to przyjemne to granie, gdyż mogłem wszędzie się udać. Okej, tu się monety pojawiły. No i znowu mi znikły. Czasami albo ich nie widzę, albo one znikają. Są, nie ma ich. Widzicie? Znikły. Teraz nie wiem, czy ja dobrze jadę, czy ja źle jadę. Pojawiły się i znikły. Gra ma jeszcze sporo do dopracowania. Pokaż mi mapę, może po mapie będę jechał. Czemu w ogóle mi to prowadzi w drugą stronę? Czy ja powinienem jechać tutaj na północ? Coś mi tu nie gra. Coś tutaj mi śmierdzi. Jeszcze raz pojedziemy. No teraz może ja powinienem jechać w tą stronę, dlatego mi to tak źle pokazuje. No teraz to już prędzej. Co to za auto takie duże? Ty, co to jest? Co to za auto? Mogę coś z tobą zrobić?
With chaos on the streets and supervillains running wild, the last thing Gotham citizens needed tonight was a massive fire at the Ace Chemicals plant.
Chaos na ulicach, super złoczyńcy na każdym kroku. Czy sytuacja w Gotham może być jeszcze gorsza? Otóż niestety może. Potężna eksplozja w fabryce Ace Chemicals zerwała nogi mieszkańców okolicznych domostw.
Unfortunately, that's exactly what we got, with explosions which rocked nearby apartment blocks, dramatically lowering residential property prices in the area.
Każda plotka, że ceny nieruchomości w tej dzielnicy już zdążyły pospadać. Superman zdołał opanować sytuację, teraz pustoszył fabrykę zaraz po wybuchu.
Superman was on hand to deal with the fire, but police remain baffled as to the motive behind what looks like a deliberate act of sabotage.
Dzielnymi policjantami trudne zadanie, ustalenie sprawcy tego zamachu, czy tam tego zdarzenia. Jak te napisy szybko lecą? A, to była misja, to autko duże. Ja się zastanawiam, co to jest, a to jednak misja. Inaczej pokazywało w takim razie na mapie. W środku jest Joker, który prawdopodobnie robi ten kryptonit chyba. Joker, masz jakieś wyniki? Geniusza się nie popędza!
Tada, coś na zielono świeci. Chyba się udało. Bo Joker się śmieje. I mamy Lex, patrz Lex, chłop to chłopiec. Bardzo śmieszne.
I think we've got
Chyba mamy towarzystwo. A tym towarzystwem jest Batman oraz Robin. Okej, misja jeżdżona. Coś nowego. Czemu tutaj zmieniam postaci? Aha, dobra. Bo ja chciałem naciskać gaz R2, czyli tym klawiszem, którym zawsze naciskam. To się okazało, że tym klawiszem zmieniam ten. Zmieniam postacie. No, bo w sumie tym klawiszem zmieniam postacie. Dobra. No tak się zastanawiam. No Batman w teorii nie zabija, a tutaj tyle cywili po drodze. Jakiś helikopter to też mogę chyba zniszczyć. Dobra, no to niszczymy. Helikopter został zniszczony. Cały czas widzę, że jeździmy po Gotham. Dobra, teraz mogę z powrotem cię niszczyć, to pojeździe duży. No ta misja taka jeżdżona, dziwna. O nie, o nie trafiłeś we mnie. Taka troszkę inna niż te poprzednie. O, tu mam celować, spoko. Dobra. Jeszcze trochę jest i zniszczone działko na grzbiecie tego pojazdu. No tak powiem wam, że... No, są kolejny helikopter. Że lepiej póki co mi się grało chodząc. Ale taka odskocznia też się przyda, no wiadomo, nie? W każdej chyba grze póki co Lego była taka misja, w której nie chodziliśmy, tylko coś innego robiliśmy. Ale było takie w tym, w Harrym Potterze? Tak szczerze? To nie pamiętam. Czy tak było w Lego Harry Potter którymkolwiek. Czy jakaś misja na miotłach na przykład była? Nie pamiętam, bo to była kurczę pierwsza gra Lego, którą graliśmy. Więc mogę jej tak za bardzo też nie pamiętać. Ale mogę być różnie. Tu też jest fajnie inaczej troszeczkę zrobione. Cały czas jedziemy. Ja wiem, że to jest taki dalej, jak to się nazywa, że shooter? Shooter? Że się tylko celownikiem rusza, bo ja tylko celownikiem ruszam, nie? Batman sam skieruje i to się jakoś nazywa ten gatunek tych gier. Ale fajnie, bo jedziemy też po całym Gotham, nie? I sobie tak w teorii zwiedzamy całe Gotham, przy okazji niszcząc ten pojazd, w którym jest Lex oraz Joker. No widzimy, że Batman podjeżdża coraz bliżej, naciska czerwony przycisk, katapulta, przystawka i łapiemy się tam tutaj. Jeszcze Robin podjeżdża, wsiadaj Robinie, wsiadaj Batmanie. No i teraz zaczynamy chyba normalną część misji, punkt kontrolny. Więc tutaj gdzieś będzie pewnie komputerek z zapisem. Co to mi bije? Padaj. To jest komputerek z zapisem, więc sobie zapiszemy od razu. O, to fajnie widać. Zapisz i kontynuuj. To fajnie widać, jak jedziemy po tym Gotham. A w teorii dałoby się wyskoczyć, ale tam pewnie by się dało wyskoczyć jakimś Supermanem, no właśnie. Bo tutaj to tylko tracę zdrowie na tym wszystkim. Tutaj są jakieś Nie wiem, droidy? Tego? Lexa, Lutera, bo tam widzę, że jest rzeczywiście podpisane to jako L na masce. Tutaj to potrzebujemy pewnie strój Robina. Przystawkę czy coś. Stay back, nie, idź stąd. Dobra, zniszczony kolejny tam doktorek, czy ktokolwiek to jest. Dobra, tutaj mamy strój prawdopodobnie dla Robina. No już na pewno widzę, że dla Robina, bo jest na czerwono. I co my tutaj mamy? Oprócz monet. Bierzemy oczywiście monety. Jest duża szansa, że zaraz zdobędę prawdziwego superbohatera. No, prawdziwego bohatera, superbohatera. Cokolwiek, no w sumie to jest to samo. Nie, chyba superbohater to jest podpisany. Dobra, to mogę też sobie zniszczyć. Już więcej nie mogę zniszczyć. Kostium magnetyczny. I tym kostiumem tego nie mogę nic poniszczyć, ale mogę chyba tutaj wyjść. Czy nie? Nie, a mogę na przykład tutaj coś zrobić? Nie. W co ja się mogę złapać? Bo już nie pamiętam. A, mogę to złapać, dobra. Łap. Dzięki temu kulka tu poleciała. To kulkę będę mógł sobie chyba coś zrobić, no bo tutaj też nic nie mogę. Dobra. To bierzemy kulkę. Muszę nią chyba tak dobrze przelecieć na drugą stronę. No, bo taka minigierka rzeczywiście to jest. No, po podłodze kulkę przeciągamy. Ona sobie przyleciała tu. I robocik ją zgarnie. Łap, kulka, łap. Dla ciebie. Super. I kulka już jest w jakimś pojemniku, takim w ogóle nie wiem. Jakieś źródło energii to tak wygląda. No, rzeczywiście źródło energii. Jak się mi to w ogóle nazywa? Chemiczny ślad. Okej. Tutaj nic nie zniszczę, bo tu jest potrzebny Superman. Ale mogę za to sobie wyjść po tym do góry. A czy na przykład to rozwalę? Rozwalę. Batmanie, weź to. No to kolejne monetki się przydadzą. Bo tutaj jestem już bardzo blisko tego superbohatera, więc dlatego te monetki sobie też chciałbym pozbierać. A niepotrzebnie schodziłeś, Robinie, mogłeś tam poczekać. No ale dobra. Wchodzimy do góry na pięterko. Co my tutaj mamy? Będziemy pewnie jakoś musieli... Wow. Batmana. Tego nie zniszczę, nie? Nie zniszczę. O nie! O nie! Batmana jakoś tutaj zawołać. Okej. Tak, bo tutaj jak jestem blisko, to się ta drabina chowa przede mną. Więc tutaj nic nie mogę zrobić. Kolejny stwór. Czekaj, stworzę. Mogę zniszczyć, żeby się zamknęło to pomieszczenie. Coś mogę zrobić? To miałem gdzieś B do naciśnięcia. No nie, chyba nie. O, teraz jest B. A B to chyba tu, że na dół mogę się powrotem złapać. Ale nie, dziękuję. Tutaj sobie pochodzę najpierw. To mogę jeszcze pociągnąć.
No to jakieś... Aha, tu jest strój dla Batmana, tak? Spoko, złożymy. Superbohater. Mamy superbohatera z mnożnikiem, tak jak mówiłem. Powtarzałem to i Lego Piraci z Karaibów i teraz wam powiem, że jest dużo, dużo prościej zdobywać jakiekolwiek te super... Tam było chyba prawdziwy pirat, a tu jest superbohater. No właśnie te zdolności, trofea, umiejętności, nie wiem jak to nazwać w sumie. A nie trofea, nie umiejętności, ani zdolności. Te... Aha, tu... Co? Bluszcz jest potrzebny? Czyli bluszcz? Okej. No te 100% monet, że tak powiem, na misji. No dobra, teraz mamy strój niewidzialności, więc kamera nam nie straszna tutaj. I na spokojnie możemy sobie wejść jeszcze wyżej. Dzięki temu... Coś sobie poniszczymy. Tu mogę zejść na dół. No złaź na dół. Uwolnić gościa, tak? Uwolniliśmy gościa, jest osoba uwolniona. Chyba, no, nie wiem, właśnie nie pamiętam, czy w każdej misji tak jest. Mamy te. Jeszcze tą monetkę sobie zebrał. Skoro już tutaj jestem. Przechodź tam. No nie, nie chciałem B nacisnąć klawisza. Chciałem nacisnąć klawisz A, żeby sobie wyskoczyć. Dobra, mamy wszystko. No, wychodź tam do góry. A, tak się to robi. Okej. I już jesteśmy wyżej. Tak troszeczkę, nie wiem czy wam też, ale mam lekkie zaburzenia, bo przez to, że tam coś w tle jedzie, ale tutaj ja poruszam się na tym dachu, to tak dziwnie mi jest. Bo co ja tu mogę zrobić? To mogę zniszczyć? A, mogę zniszczyć, dzięki temu pewnie kamera się wyłączy. Dobra, spoko. Tak chciałem. Coś mi się tutaj wysuwa. Robociki, no dobrze, no to może coś ciekawego się tu wysunie, ale nie. No i już robocików nie ma, został jeden, który nie widzi Batmana, bo byłem, już nie jestem, ale byłem niewidzialny przez chwilę, więc mnie nie mogli tam zobaczyć. Monetka. Jest nawet duża szansa, że bez mnożnika, żeby się nawet udało zdobyć tutaj tego superbohatera. No tam jest coś, tam coś zniszczyłem, ale to... Aha, tutaj muszę coś pociągnąć. Bo chciałem właśnie zamknąć jakoś te wloty powietrza, czy tam wyloty, żeby sobie tu wejść, no ale bez pomocy Robina to by się to nie udało. Tutaj jest znowu Batman potrzebny, ewentualnie pewnie Superman też by tutaj zadziałał. Okej. Tutaj... No dobra, tak ruszyłem. Coś jeszcze tu mogę ruszyć? To mogę ruszyć i to. Dzięki temu mechanizm cały się ruszył i zamykamy kolejny wylot powietrza. No lecimy dalej. Nie wiem, czy Robin, czy jako Robin, czy jako Batman. No bez różnicy. A tutaj kolejni jacyś złoczyńcy. Ła. Tak was mogę uderzyć? No mogę. I już padł. Dobra, ty też padnij. Wy tyle mi serduszek zaprzykrzeliście. No ale dobra.
Udało mi się was zniszczyć. I zdobyć parę monet. Zmienić też strój na kostium nietoperza. Ten chyba kostium potrafi szybować. Kostium nietoperza posiada skrzydła. Przeskocz i przytrzymaj, aby zacząć szybować. Tutaj na dole mamy jeszcze monety, więc z chęcią bym sobie je pozabierał. I tutaj też, i tu też. Dobra, mamy dużą ilość monet. Okej. Więc te monety są już nasze. A czy coś możesz zrobić? Możesz tutaj coś podciągnąć, Robinie. Okej. I ty możesz przeszybować na drugą stronę. A możesz zniszczyć? Możesz. To jakieś generatory chyba. I dzięki temu możemy przejść dalej. Tutaj jest minikit, którego nie mam pojęcia, jak zdobyć. Jakoś dołem czy coś. Nie wiem. Wydaje mi się, że troszeczkę łatwiej będzie też w grze dowolnej to robić, jak będziemy mieć dostęp do Supermana. O ile będziemy mieć dostęp do Supermana, bo nie wiem, jak jest w sumie w grze swobodnej, czy są wszystkie postacie dostępne, czy wszystkie stroje. A to jak trzeba? To zniszczyć? Na przykład tak. Szkło niszczymy ultra falami. Myślałem, że to mnie zgniecie, dlatego odskoczyłem. Okej, tu jest coś takiego. Zaraz to też spróbuję zrobić, tylko nie wiem, co jest naszym celem. Właśnie zniszczenie to, czy mogę sobie najpierw pochodzić? Chyba sobie mogę najpierw pochodzić i z powrotem wspiąć do góry. Wyskakuj, Batmanie, Robinie, ty za nim. Już się zmienię w Robina i zobaczymy, czy mogę coś tu z tym zrobić. Mogę. Naciągamy, czy tam przekrzywiamy tą antenę, jeżeli to jest antena. No i się zniszczyło i dzięki temu z tych klocków mogę ułożyć komputerek. Okej. Co za tym idzie? Przyzwać chyba, nie? Batwinga czy coś? Batwinga! Strzelałem. O nie, i Batwing tutaj niszczy tego wielkiego czołga, w którym jest Lex oraz Joker. No okej, no to jak już mamy teraz wejście, no to wchodzimy. Robociki Lexa Luthora niszczymy. Nie wiem, czy bardziej chcę iść na dół, czy bardziej chcę iść tu. Na dół chyba i nie wejdę, więc tutaj, ale tutaj raczej wejdę. No spokojnie. To co, mogę coś zniszczyć. O, to za bug dźwiękowy. Dziwne. A, dobra, Robin. Robin dostał drgawek przez to wszystko. <laughs> Dobra, tu mamy poniszczone. Chodź, Robinie. No, wyciąg tą ścianę, ciąg. Przechodzimy dalej. Też tak trochę chodzimy po tym statku. Raz od prawej, raz od lewej. O, widzę Jokera już u góry. To jeszcze musimy zniszczyć, żeby więcej się tych robocików, droidów czy kogokolwiek nie pojawiały się. Sobie coś otworzyłem.
Coś wyjechało. I tu kolejny droid i kolejny. Wszystkie zniszczone. Co to jest? A to mogę zniszczyć. I dzięki temu chowało się jeden ten generatorek, czy cokolwiek to jest. Dobra, no to na spokojnie. Co dalej? Tam nie wejdę już w te drzwi. Ma jego kolejne robociki. Dajcie mi serduszko. O, dziękuję. <laughs> Dobra, i mówisz, masz Zapek. Chciałeś serduszko? Proszę. No dobra, co dalej? Co my tu możemy zrobić? Mogę zniszczyć kamery, ale to mi pewnie nic za bardzo nie da. Że ja zniszczę kamery. Tam do... A, dobra, już widzę, co mogę zrobić. Mogę sobie przecież tutaj wejść po tej ścianie, ponieważ mam magnetyczne buty. A to mi da tyle, że... No, możesz się puścić? Możesz się puścić. Że teraz tutaj coś zrobię. A wyjedzie kolejna ta maszyna, którą zniszczę. No jeszcze raz. Schowa się drugi ten pistolet promieniowy, czy jak zwał, to coś. I tu mógłby Batman przyjechać, tam przylecieć, czy cokolwiek. Ale Batman, nie masz tego. Nie masz szybującego stroju. Aha! Okej, dobra, o to chodziło. Dobra, i mamy to. I teraz mogę sobie zniszczyć to. Jak się dobrze ustawię. I tu jest dźwigienka, którą już właśnie pociągnę. I tu wyjechało. Kolejna maszyna. No i teraz już jest wszystko zniszczone. I chyba mamy ten kryptonit, co oni tworzyli. Batman! Batman! <laughs> Dostał. O kurczę, znowu lipa, ale no tak, ogólnie to sztama, nie? Robinie, że ty się dałeś na to nabrać. Batmanie, ty też? To on to ma w ręce. Batman czaszkowy. Robin już na szczęście w swoim pojeździe. No ale tutaj mam Batmobil, do którego wskoczył Batman. Tak szybko już się poddaliście? A, jeszcze go tutaj próbujecie zrzucić z drogi. Ale Joker się tak szybko nie poda, bo ma jakąś broń elektryczną. Nie, tylko nie Batmobil z klocków Lego. Biedny Batmobil. I kierownica tylko została Batmanowi w ręce. A Joker się śmieje. No, cały Joker. Gdzie jest twój wóz? Fajtłapowy jest ten Robin. Chemiczny ślad. Poziom ukończony, tryb gry dowolnej odblokowany. I mamy już troszeczkę monet zarobionych, 923 tysiące. Oprócz tego mamy tutaj superbohatera, obywatela w opałach uratowanego. Dobrze nam poszło.
No i, ale mini zestawu chyba za dużo nie mamy, bo tylko dwa. Dwa. To trochę mi zejdzie, żeby pozbierać je. Jak będę robił tą grę na 100%. A kiedyś pewnie będę. Dlaczego by nie? I mamy tutaj 16 na 250 złotych klocków. No i dobra, no i mamy to zrobione. Co dalej? Ja się tak zastanawiam, czy będziemy robić kolejną misję, bo na przykład ta w Ace Chemicals była taka długa, że na 3 odcinki ją podzieliłem, a ta jest taka krótka, że 20 minut mi poszło. To dziwne, bardzo dziwne długości są tych misji w tej grze. Gdzie my się pojawimy? To jest też dobre pytanie. W której części miasta? Poszlaki. Misja będzie nazywać prawdopodobnie. A my jesteśmy bez Batmobilu. Tylko z tym Batmotorem, czy tam motorem Robina. My jesteśmy tutaj. O, mamy dostęp do tej części miasta. Nie, to o tej części miasta mi chodziło, że tutaj jest mnożnik razy 4. Mnożnik razy 8 jest gdzieś tutaj, no ale nie wiem gdzie. Więc poczekajcie, zrobię cięcie i spróbuję go tutaj odnaleźć na szybko. Jeżeli mi się uda, to wrócimy. A jeżeli nie, no to będziemy robić kolejną misję, więc zaraz wracam. Okej, jestem i wiecie co, tak sobie sprawdziłem na 100%, żeby być pewny. I mnożnik jest tutaj, za tym czymś, za tą kostką. Tylko że... O, jakoś przeciwnicy się tutaj zrespili. Tylko że nie jestem w stanie tego zdobyć, bo nie mam jeszcze albo odpowiedniego stroju, albo nie wiem, odpowiedniego czegokolwiek. Więc chyba sobie na razie odpuścimy, ale mamy mnożnik razy 2, więc jeżeli się będzie udało odblokować mnożnik razy 4, który jest... O, sorry, to jest zwykły cywil. Mnożnik razy 4, speed dwóch twarzy, nie, nie trzeba. To wtedy go też tam wam pokażę, bo ten mnożnik jest tutaj na samym dole. No i cóż, chyba nie będę zaczynał kolejnej misji. Ta misja, przepraszam, ale będzie dość krótki ten odcinek. Może jeżeli się uda, to troszeczkę następny wydłużymy. A na dzisiaj to już niestety będzie wszystko. Ja was serdecznie zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania. No i tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!